A więc witam serdecznie chyba w najbardziej w ostatnim czasie wyczekiwanym filmie na tym kanale, a więc w rozwiązaniu naszego konkursiwa, które powiem Wam, że mocno mnie zaskoczyło, ale zaczniemy od wstawki. Tak więc, żeby nie przedłużać i nie robić z tego nie wiadomo jak długiego odcinka, tak jak mieliśmy w przypadku live'ów, przejdziemy od razu do miejsca czwartego. Ja się muszę wspomagać telefoniksem, bo powiem Wam, że naprawdę mój mózg w tym tygodniu chodzi na opcji awaryjnej. I zaczynając od miejsca czwartego, a więc od zestawu, który przywiózł mi mój kolega Paweł. W międzyczasie zauważyłem jedną rzecz. Sorry, ale są troszeczkę zmęczone. Nie zauważyłem tego wcześniej. Mam nadzieję, że Wy to chociaż wyłapaliście na filmie. A ten zestaw leci do kolegi Łukasz Plotka 9224. Nie będę czytał Wam tych komentarzy, bo powiem Wam, że dzisiaj z moją dykcją jest ultra słabo. Ja Wam te komentarze po prostu będę wstawiał. Łukasz jest w podobnym wieku do mnie. Fajnie, że mordzio też zbierasz. Cieszę się, że doceniasz to, co robię. I oczywiście od razu powiem, że nie wybierałem najbardziej cukierkowych komentarzy, które gdzieś tam łechtają moje ego. Wybierałem te komentarze wraz z małżonką. Wybrałem sporą pulę komentarzy, przekazałem do mojej żony. Moja żona następnie robiła następną selekcję i oczywiście nad finałem żeśmy się tutaj żeśmy debatowali. A więc do Łukasza leci ten zestaw. I mordzio, ja zdaję sobie sprawę z tego, że to jakoś tam ultra petarda nie wygląda. Dlatego, żeby nie było, wujo ci dołoży małą rekompensatę, żeby to wyglądało oczywiście trochę fajniej. Tak więc taki zestaw jest dla Ciebie, Łukasz, i dzięki, że jesteś. Przechodzimy od razu do miejsca trzeciego, a na miejscu trzecim jest osoba, która zarówno została doceniona przeze mnie, jak i moją małżonkę. Ja wiem, że zostawiasz, mordzia, sporo komentarzy pod moimi filmami, doceniam to super. Lubię czytać, lubię rozmawiać, lubię odpisywać. I Tuptek 777, mordzio, 2 razy TH, frunie do Ciebie.
I dzięki Ci śliczne za Twoje komentarze. Doceniam to, że jesteś i trzecie miejsce, mordzia, jest Twoje. Przechodzimy już do miejsca drugiego, a więc Mustanga, Audi i Lambo. I tutaj kolega o uroczej miniaturce. Również mega nam się spodobał i mi, i Ani Twój komentarz. Tak więc Derico 9183. Mordzio, ten zestawik jest Twój. Tak więc dzięki za komentarz, dzięki, że jesteś i wygrałeś. <laughs> No i przechodzimy do miejsca pierwszego. Miejsca pierwszego, które było mega spornym miejscem. Ale kocham moją małżonkę, doceniam to, jak mnie wspiera oraz to, jak mi potrafi wiele rzeczy fajnie wytłumaczyć, dlaczego coś tak, a nie tak. I tak naprawdę to miejsce, mordeczko, zawdzięczasz mojej żonie. <laughs> Tak więc kolega od wiersza, 17 Przemas za mega, znaczy ten wiersz mi się mega podobał, ale moja żona stwierdziła, że nagroda jest twoja. Tak więc ten zestaw leci do ciebie, ale nie uciekajcie jeszcze, bo to nie koniec. Ten zestaw, mordzia, leci do ciebie, tak zwane Pepco wam nie da, a wujo wam da. Tak więc to jest zestaw numer 1, który leci do Przemasa. A ja wam wytłumaczę, dlaczego kwestia pierwszego miejsca była bardzo sporna. Bo mnie mega, ale to mega urzekł jeden z komentarzy. Potraktowałem go może troszeczkę osobiście, bo doskonale jestem w stanie się odnaleźć w tej sytuacji, o której tam pisałeś. I ten komentarz też Wam tu wstawiam. Yahoo 243. Mordo, tak mnie urzekłeś tą historią. I słuchajcie, niezależnie od tego, bo tam pewnie będą komentarze, że napisana historia i tak dalej, i tak dalej. Ja się w to nie zagłębiam. Ja wierzę, że ta historia jest prawdziwa. Wierzę, że kolega się naprodukował tyle, opisując prawdziwą sytuację. I rozumiem, że ty tego Sky'a, mordzia, nie masz, ale już masz, <laughs> bo ten Sky jest twój. Specjalnie oddaję ci Sky'a, żebyś miał swojego, żebyś synem mógł się bawić jednym, a tego sobie podziwiać gdzieś tam na tym. I żeby też nie było, to dostaniesz ode mnie Ty oraz każdy, który wygrał w konkursie, dostaniecie ode mnie, przepraszam, stojaczki, które często też towarzyszą na filmach, żebyście sobie mogli te modeliki takie najbardziej przez Was uwielbiane postawić i się nimi cieszyć. Ale powiem Ci jeszcze jedno, zdaję sobie sprawę z tego, że masz dwójkę dzieciaków, tak więc będziesz musiał się z dzieciakami jakoś tam podzielić, tak albo tak, bo to też Ci dam. I świetne było w tej historii to, że mówisz, że tam się z synem bawisz, że sobie tam garaż ogarnęliście i sobie tam jeździcie. I historia w ogóle poboczna, bo ktoś, kto ogląda moje filmy regularnie, zauważył, że w którymś momencie wpadłem do Dealza, żeby sobie kupić Suprę białą. I wynikło to z tego względu, że ja zamówiłem sobie zestaw, znajoma mi ogarnęła. Wysłała mi paczuszkę z Szybkich i Wściekłych i słuchajcie, paczka do mnie przyszła miotana przez kuriera chyba jak wściekły, bo dwa opakowania były uszkodzone, a były uszkodzone do tego stopnia, że ja sobie mogę pogrzebać palcami. I powiem wam, że trochę mnie to zabolało, tak więc musiałem sobie poszukać moich, nadrobić to, żeby sobie skompletować cały zestaw. A nie chciałem tutaj dawać nikomu w prezencie uszkodzonego modelu, tak więc wpadłem na taki fajny pomysł i ten pomysł sądzę, że tobie też się spodoba, bo dodatkowo dam ci jeszcze, żebyś z synem mógł się bawić. Białą Suprę z warsztatem, nie? Wiem, jak ważna jest zabawa z dziećmi, wiem, jak ważne jest wychowanie, tak więc wujo wam da. <laughs> Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za to, że wy jesteście ze mną, za to, że tworzymy tą społeczność, za to, że mogę się jakby w tym kontekście rozrastać. Cieszę się, że to, że oglądacie moje materiały i to, że jesteście, to, że piszecie, to, że komentujecie, że dołączacie do subskrypcji, to, że wiem też, że spora ilość osób gdzieś też udostępnia moje materiały, powoduje, że mój kanał zaczyna generować jakieś przychody. I ja te przychody będę też przekładał na to, żeby się z wami tym podzielić, tak? Więc już z tego miejsca zapowiadam, że na 3 koła subskrypcji postaramy się tą jakby pulę przebić, żeby też było mega, ale to mega fajnie. Tak więc już z tego miejsca deklaruję na 3 koła kolejne konkursiwo. Pomyślimy nad formą jakby, czy zostaniemy przy tej, czy zrobimy to inaczej, bo tak naprawdę pamiętajcie, że ten kanał tworzycie ze mną, Freak Unity to jest Freak Unity, nie? To jest jedność, więc będę brał pod uwagę wasze komentarze, wasze sugestie i tak dalej.
Zapraszam Was do tego, żebyście do mnie pisali, do tego, żebyście zostawiali mi komentarze, żebyście dzielili się moimi materiałami z resztą. A za dzisiaj Wam pięknie dziękuję, mordeczki. Trzymajcie się, do zobaczyska i udanego patrolowania. Cześć. A, i jeszcze jedno, zapomniałem. Wszystkich tych, którzy wygrali, proszę Was, w opisie jest adres e-mail. Chciałbym, żebyście wysłali do mnie wiadomości z adresami, ale w tych wiadomościach proszę Was o to, żebyście dali mi screeny potwierdzające, że ten kanał należy do Was. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, napiszcie do mnie, ja Wam to podpowiem. Jak zweryfikujecie, że dany kanał należy do Was, w tym momencie ja Wam to wyślę. Nie chcę dopuścić do sytuacji takiej, że ktoś mi napisze, wyślij mi i tyle. Tak więc musicie najpierw, mordzie, zweryfikować, że wy to wy, a następnie ja Wam te nagrody wysyłam. Będę wysyłał do paczkomatów InPostu, bo akurat korzystam z aplikacji, więc tyle ode mnie na koniec. Trzymajcie się. Nara.